Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować przepis na kurczaka po tajsku. Do tego będziemy potrzebowali pierś z kurczaka, paprykę zieloną pociętą w paski, paprykę czerwoną, ostre papryczki chili, boczniaki, do przyrządzania marynaty czosnek, sos sojowy, troszeczkę mąki kukurydzianej, olej, sól, pieprz do smaku. Kurczaka kroimy w paski o długości dwóch do trzech centymetrów. Przyrządzamy marynatę. Wlewamy kilka łyżek stołowych sosu sojowego, olej, mąkę kukurydzianą, dwa trzy ząbki czosnku bardzo drobno pokrojonego, sól i pieprz do smaku. Zanurzamy kurczaka w tej marynacie i odstawiamy na dwie godzinki w chłodne miejsce. Następnie na patelnię wrzucamy paprykę zieloną pokrojoną w paski, paprykę czerwoną, dwa strączki papryczki chili i boczniaki. Wszystko dusimy mniej więcej około dziesięciu minut i odstawiamy. Po dwóch godzinach wrzucamy kurczaka na patelnię i po kilku minutach mamy właściwie już gotowe danie.